Jest. I ruszyły! Oksydacja dobrze przyjęła start. Nieco spóźniła Fair Lovely. Oksydacja prowadzi, ale na czele już galopuje Jesienna Pogoda. Stawka galopuje mocno zgrupowana, ale już znów się zmienił prowadzący. Farplan jest na czele. 1000 metrów do celownika. Farplan, Jesienna Pogoda, Nereto, Dekora, dalej Sakal na ostatniej pozycji Gris, na przedostatniej Stratford 2. Farplan na czele, Jesienna Pogoda na drugiej pozycji, Fair Lovely jest w tej chwili druga. Na czwartej galopuje Sakal, tam jest blisko Dekora, Soros, Alaskit, Oksydacja, Nereto i Stratford 2. I za chwilę końcowa prosta. Bardzo ładnie to wygląda. Wszystko na razie jest razem. Farplan jest nadal na czele stawki, ucieka. Fair Lovely jest na drugiej. Rozpędza się polem Dekora, ale ta para ma przewagę nad resztą stawki. Farplan i Fair Lovely, Dekora. To jest czołówka wyścigu. Dekora dochodzi do tych prowadzących koni, ale jest nadal na trzeciej pozycji, rozpędza się. Jeszcze nic nie wiadomo. Farplan, Fair Lovely, ale Dekora znakomicie finiszuje, atakuje Fair Lovely, ale czy jest jednak pierwsza w celowniku Dekora, Fair Lovely, następnie Farplan, Oksydacja, Soros, Alaski, Nereto i reszta.